Coś czuję, że to będzie głupi pomysł. Siemanko, witam Was w kolejnym materiale i jeśli widzicie ten film, to prawdopodobnie pościłem przez co najmniej 24 godziny. I skąd ten pomysł? Jakiś czas temu mówiłem, że mam taką jakby listę postanowień, żeby w tym roku je tak jakby jeszcze zrobić. I jeden z tych postanowień było właśnie poszczenie przez co najmniej 24 godziny. Miałem to zrobić jakoś tydzień temu, ale jakoś tak nie mogłem się zebrać i stwierdziłem, że dzisiaj jest niedziela, dzisiaj też będę miał trening, więc cóż, walić to, zrobimy to. No, także jakie są zasady, co jest dozwolone? Dozwolona jest kawa, herbata, ale oczywiście bez cukru, tylko ze słodzikiem. No i do kawy dam troszeczkę mleka, ale to nie jest duża ilość. I kolejna rzecz, która jest dozwolona, to napoje zero. No i oczywiście woda, płyny takie bez cukru. No, czyli tych kilokalorii może być, tak nie wiem, ze 100 może wyjść, myślę, ale no przyjmę to jako ogólnie post. Dlaczego to robię? Szczerze mówiąc, nie wiem. Jest to bardziej takie w sumie wyzwanie niż robienie tego pod kątem zdrowotnym. I cóż, zważyłem się, przypozowałem jeszcze dzisiaj, więc macie tak jakby pogląd, jak to wygląda przed postem. I co? I jutro prawdopodobnie się też zważymy i zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. No, także ja sobie będę robić kawkę, znaczy ja w sumie już mam kawkę, ale Wam pewnie wrzucę, jak robię kawkę. Jeszcze w sumie krótki update, bo nie powiedziałem o tym. Nie jadłem od północy, o północy jadłem mniej więcej ostatni posiłek, poszedłem spać. Teraz jest jakaś godzina 11 praktycznie, czyli mamy ile? No 11 godzin. I cóż, i teraz właśnie się będę wybierał na trening. Wolę wcześniej pojechać, póki nie jestem jakoś głodny, żeby ten trening jakoś w miarę wyglądał. Dzisiaj nie jest ciężko, 4 ćwiczenia, więc no, także widzimy się na treningu.
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
A tutaj małe zapasy, które właśnie zrobiłem. Tu mamy zeróweczki, tu zeróweczki, tu zeróweczka. Na tym jest w sumie 200 kalorii na cały taki ten, więc zobaczymy. To może niekoniecznie, to raczej też nie, bo tu ma 100 kilokalorii, więc no, coś z tego wybierzemy. Oczywiście tego wszystkiego nie wypiję, bo to będzie za dużo kofeinki, ale no. Może tak na szybko jak się czuję, jak był trening, jak to wyglądało ogólnie. Pierwszy raz robiłem ten trening, więc nie mam też tak za bardzo porównania, ale ja czułem się dobrze, nie czułem jakichś spadków siły, także było ok, trening był ok. Z takich w sumie rzeczy, które zauważyłem, to to, że bardzo chce mi się pić. Możliwe, że jestem troszeczkę odwodniony, bo ciągle piję, piję, piję i dalej mi sucho w ustach. No, także to raz. I dwa, że czasem jak zrobię taki gwałtowniejszy ruch, to mi się lekko w głowie zakręci. Tak dosłownie na sekundkę. I to w sumie to, co zauważyłem. Jeśli chodzi o głód, to na razie jest ok, w sensie jest tak, no czuję mały głód, ale to nie jest coś takiego mega bardzo uciążliwego. No, także jest jakoś godzina chyba 13:30. No, a więc ja teraz będę pewnie czytał, uczył się trochę i zmontuję pewnie film do końca, bo muszę jeden zmontować i no. Także do zobaczenia później.
Mały update, minęły 2 godzinki około. Ja się trochę pouczyłem, troszeczkę się sobie odpocząłem, można powiedzieć. I teraz sobie dopiero cyknąłem drugą kawkę, ponieważ teraz ogólnie się czuję trochę lepiej. Wcześniej mi było tak po prostu dziwnie, mi się nie chciało nic, teraz się troszeczkę pobudziłem. Właśnie będę sobie pił kawę. I w sumie <clears throat> czy jest ciężko? Póki co nie. Ogólnie taki pro tip, jeśli się czymś zajmiecie, nie będziecie tak jakby myśleć o jedzeniu, to będzie wam dużo łatwiej wytrzymać na diecie i ogólnie w deficycie. Natomiast jeśli ciągle będziecie widzieć to jedzenie, będzie wam się przewijać gdzieś na Instagramie, czy na jakimś, czy ogólnie gdzieś zobaczycie coś do jedzenia, zaczniecie o tym myśleć, no to będzie wam ciężej. No ja ogólnie, szczerze mówiąc, kocham jedzenie, więc jest to troszeczkę uciążliwe niejedzenie, ale idzie się przyzwyczaić, w sensie no idzie wytrzymać dzień, nie jest to nie wiadomo jaki okres czasu. No. No, moi mili, mały update, już najwyższa pora, 20:24. I szczerze mówiąc teraz dopiero zaczynam czuć taki troszeczkę większy głód, jak się teraz położyłem. Ja tak zawsze też mam, że na wieczór w sumie jestem bardziej głodny. Dużo osób tak ma, że na wieczór jest się bardziej głodnym. I cóż, myślę, że tak niedługo pójdę spać, bo jutro rano muszę wstać około 7, może nawet przed. Więc myślę, że tak około 22 sobie skoczę spać. Teraz aktualnie sobie oglądam, o Jezu, już wam pokazuję. Chrisa Bumsteada, czyli Mr. Olympię tegorocznego z klasyka. Bardzo spoko gość. I co, wypiłem sobie tylko jedną kolkę w tamtym czasie, więc o dziwo myślałem, że dużo więcej kawy wypiję, dużo więcej kofeiny spożyję dzisiaj. Kawy już raczej nie będę pić, no bo to już 20:20, to trochę za późno na mnie. I ogólnie się taki trochę zmęczony i senny zaczynam robić, więc cóż, niedługo pójdę spać, tak jak mówiłem, zobaczymy, czy się uda zasnąć, bo ogólnie nie lubię chodzić spać głodny. Do zobaczenia później albo jutro.
What does perfect even mean? Is there even such a thing?
No i mam kolejny dzień. Wczoraj było mi dosyć ciężko zasnąć, ale jakoś nie z tego powodu, że nie jadłem, tylko po prostu wcześniej poszedłem spać. Poszedłem koło 11, zasnąłem może koło wpół do pierwszej dopiero. I cóż, dziś się zważyłem, przepozowałem. Szczerze mówiąc, około 2 kilo w dół spadło, więc no spodziewałem się, że może być aż tyle. Co więcej, mam dużo bardziej płaski brzuch, no ale to jest logiczne, skoro nic nie jadłem, w tym żołądku nic praktycznie nie zalega, jest on bardziej płaski. Nagrałem się w takim trochę sztucznym świetle, bo jest 7:30, a ja zaraz wychodzę. Post trwał około 31 godzin, jeśli się nie mylę. Od północy do północy i jeszcze do 7:30, no to no 31 i pół można powiedzieć, 32 chyba zaokrąglę, zobaczymy, albo 30. Jakie są moje odczucia? Ogólnie spodziewałem się, że będzie gorzej. Czasami miałem takie zachcianki na jedzenie, ale ogólnie gdy się czymś zająłem, gdy coś robiłem, to nie odczuwałem tego. Teraz też nie jestem jakoś mega głodny, szczerze mówiąc, ale już sobie zrobiłem śniadanie, zaraz będę je jadł. Szczerze mówiąc, ciekawe doświadczenie. Nie robiłbym tego stricte, jeśli ktoś chce schudnąć, czy zrobić tak zwany detoks, ponieważ to jest bez sensu, no bo głodzenie się też nie jest wyjściem. Później <clears throat> łatwo to tak jakby sobie nadrobić, pęknąć i że tak powiem, no, wrócić do jedzenia. U mnie to było bardziej jako taki challenge, testowanie swojej psychiki, czy będzie ciężko, czy nie. I tak to wygląda. Wypiłem tylko dwie kawy, Colę Zero i Sprite'a, no i tam wodę. No i cóż, idę się zbierać, natomiast w tym materiale to będzie na tyle. Natomiast widzimy się w następnym materiale. Pozdro.